Kolejka parkowa Maltanka. Upalny sierpień, żar się leje z nieba. Na kolejce nie ma klimatyzacji, ale przewiew jest jak trzeba. Proszę Państwa, tu się nic nie zmieni. Klienci tej kolejki są zawsze zadowoleni. Cudowny dar tej kolejki, a mianowicie łączy pokolenia. Tu spotkasz babcie, dziadków oraz córki i synowie, wnuki i prawnukowie. A milusińscy będą wspominać to przez lata, jak jechali z nimi babcia, dziadek, mama i tata. Takich cudownych doznań zapewni nam kolejka Maltanka oraz miasto Poznań. Zapraszamy do Poznania.